Radio Sound Stories. Opowiadamy historię.
Szafa i dżagan. Przeszła przez maleńki pokoik dzielący ubikację, w której sypia Staś, dalej ona w swoim pokoju, jeszcze dalej w swojej sypialni Henryk Zaręba, od ubikacji po drugiej stronie domu, gdzie mieści się komnatka Lusi. Jest już w jej pokoju. Przy blasku świecy widzi, że Lusia śpi. Otworzyła szafę, wyjęła dżagan. Tak się spieszy. Droga jest każda sekunda, że już nie przymknie otwartych drzwi szafy. Tak zostaną. Podniosła świecę w pobliżu łoża Lusi. Trzyma ją wysoko w lewej ręce. Futro osuwa się z ramion, spada. Prawą podnosi zabójcze narzędzie. Godzi szybko, zaciekle, kilka razy. Śpiąca nie zdołała wydać jęku. Udało się. Jeszcze jeden zabieg chirurgiczny na dżaganie, na chusteczce, którą owinęła godzącą rękę, coraz więcej krwi. Przerażona widokiem swego dzieła, zarzuca kołdrę na śpiącą. Tak nie postąpiłby morderca lubieżnik. Ale jej chodzi o to, aby tym, którzy ujrzą Lusię nazajutrz, najdłużej się zdawało, że ofiara śpi. Jest jej duszno od zapachu krwi, aż do omdlałości. Powraca myśl, że trzeba symulować nagłą ucieczkę zabójcy, acz wszedł drzwiami, przez okno lub odwrotnie i wejście przez Lusię wpuszczonego oknem z ewentualną ucieczką po zbrodni drzwiami. Tak czy inaczej, otwiera okiennicę i uchyla okno. Do pokoju wpada blask latarni. Już wszystko. Teraz trzeba tylko wrzucić dżagan do przerębli i obmyć zdradzieckie ręce z krwi. Odziała spiesznie futro, obecnie ręce ma w rękawach, dżagan pod futrem. Nie zapomniała zabrać świecy. Obecność jej świecy w pokoju Lusi zdradziłby jej pobyt. Nadto świeca jej będzie potrzebna później w jej sypialni dla obejrzenia koszuli i futra. Czy przypadkiem nie zostało na nich śladu krwi? Zresztą koszulę się spali. Wątpliwem jest, czy potrzebna jej będzie świeca dla przejścia znaną drogą do basenu i trafienia dżaganem w przerębel. Więc świecę zgasiła. Zresztą, gdyby ją zabrała palącą się, aby pies rozpoznał ją nie tylko węchem i nie szczekał, świeca bodaj zgasłaby na wietrze.
Wszystko jedno, swoją świecę zabrała, choćby automatycznie, aby odnieść ją na swoje miejsce, ewentualnie wraz z lichtarzem, który został w jadalni, przez którą przejść musi w powrocie. Droga, która raz jej dopisała, czemuż nie ma dopisać z powrotem?
Radio Sound Stories. Opowiadamy historię.